W Polsce ostatnio mamy ogólnie problem z obrońcami. Skąd to się bierze? W momencie, gdy przeszliśmy na ustawienie zawodników w linii, bardzo dużo trenerów zapomniało o jednej najważniejszej rzeczy, że krycie w strefie polega na tym, że każdy z obrońców jest odpowiedzialny za danego zawodnika w danej strefie. Natomiast u nas było tak, że w większości była strefa, którą chroniono, którą trenerzy w miarę zabezpieczali, natomiast nie było odpowiedzialności za zawodnika. Jeżeli patrzymy to, co się stało w ostatnich kilkunastu, można powiedzieć, lat, zdecydowanie w Polsce, można powiedzieć, zaginął, czy zaginęła jakaś tradycja dobrego obrońcy. Za moich czasów, czy jeszcze mogę sięgnąć pamięcią troszeczkę dalej, to w Polsce mieliśmy zawsze bardzo dobrych obrońców. W tej chwili nie mamy. Tak jak powiedziałem, ta różnica jest ogromna, że przestaliśmy szkolić, może nie szkolić, ale przestaliśmy zwracać uwagę na to, że odpowiedzialność w strefie to jest odpowiedzialna gry 1 na 1. Jeżeli ktoś potrafi grać bardzo dobrze 1 na 1, to uważam, że takim obrońcą jest na pewno lepszym od tych, którzy sobie mniej radzą.
W porównaniu z tym, co kiedyś było, bo rzeczywiście ta polska szkoła trochę inaczej wyglądała piłki nożnej. Mieliśmy zawodników szkolonych na każdych pozycjach, teraz jednak mimo wszystko zalew obcokrajowców, w każdym klubie gra ich paru. Można też powiedzieć, jak się patrzy przez pryzmat jedenastek w Ekstraklasie, w każdej praktycznie drużynie, poza Ruchem Chorzów, który nie ma obcokrajowców, ale w każdej drużynie o sile gry defensywnej stanowią obcokrajowcy. W Legii w defensywie Kuciak w bramce, Dosa Junior na środku obrony. Przed kontuzją Inaki Astiz. W Wiśle Kraków Chavez, Jovanowicz, Bunoza, to praktycznie wszystko obcokrajowcy. Więc rzeczywiście no, pole manewru selekcjonerzy reprezentacji naszej mają bardzo małe, bo tych zawodników, ja już nie mówię na poziomie reprezentacyjnym, ale zawodników Polaków grających na takim poziomie dobrym ligowych bardzo mało w naszych zespołach jest. No. Z czego to wynika? No trudno też powiedzieć. No to się trochę zmieniła geografia piłki nożnej od czasu, jak otworzyliśmy się na zawodników zagranicznych. Przyjeżdżają do nas coraz częściej, bo ta liga nasza robi się coraz ciekawsza, mówię ciekawsza jako produkt, czyli dobre opakowanie, fajne stadiony, dobry odbiór tych meczów, więc nie ma się co dziwić, że przyjeżdżają do Polski. U nas z kolei trend odwrotny. Najlepsi zawodnicy po, ja nie mówię już po jakimś tam sezonie czy dwóch sezonach dobrej gry, po paru meczach rozegranych na dobrym poziomie wyjeżdżają za granicę, bo menadżerowie szukają gry już w klubach lepszych. To się różnie kończy, bo zetknięcie z rzeczywistością jednak mimo wszystko jest bolesne dla niektórych. No i niestety na tym naszym podwórku krajowym tych zawodników O takim poziomie, gdzie moglibyśmy powiedzieć, że to jest poziom w przyszłości reprezentacyjnych, jest coraz mniej. Czy to jest efekt, nie wiem, szkolenia? Trudno mi powiedzieć, bo ja nie podejrzewam, żebyśmy szkolili teraz gorzej niż kiedyś. To jest, myślę, specyfika i wypadkowa wielu, wielu sytuacji, no ale nad tym to trzeba by się było w jakimś szerszym, mądrym gronie siąść i zastanowić. Natomiast myślę, że kiedyś jednak polskie drużyny, większość polskich drużyn chyba miała większe możliwości zetknięcia się gry z tymi zespołami zachodnimi, nazwijmy to. Teraz poza zespołami, które grają u nas w Lidze Europy, no to są 2-3 zespoły w roku, większość może zagrać tylko w meczach sparingowych. Nie jesteśmy chyba już tak bardzo otwarci na te gry. Teraz to się co prawda zmienia, ale nie jesteśmy chyba tak bardzo otwarci na te gry z zespołami od nas lepszymi. No być może też wynika to z tego, że jednak ci zawodnicy na krajowym podwórku, gdzie ta gra być może jest łatwiejsza, a później w zetknięciu z piłką zagraniczną, w zetknięciu z Europą, no trochę mimo wszystko giną. No ale to jest też, my mówimy tutaj o obrońcach, no ale to trzeba też powiedzieć i popatrzeć przez pryzmat całej naszej piłki. No. Nasze miejsce w rankingu europejskim, nasza sytuacja po eliminacjach Mistrzostw Świata do Brazylii, no jest taka, a nie inna, więc no dlaczego mamy teraz na przykład poruszać temat, że mamy świetnych obrońców czy zawodników na świetnym poziomie reprezentacyjnym, skoro ta nasza piłka tak wygląda, więc ja myślę, to jest właśnie wypadkowa odbicie tego, co się w ogóle dzieje w polskiej piłce.